Ale tu jest prąd, ja pierdolę.
No ta gra jest tak źle zoptymalizowana, że to światło nie mieści.
O Jezus Maria. Widzisz, co się dzieje, Ameno?
Nie.
Drzewa zaczęły szaleć tutaj te obok po prawej. I dostałem, osiemdziesiąt, i dostałem osiemdziesiąt punktów damage'u tak za nic.
No. Jakiego? Ty nie masz koło siebie żadnych drzew.
O, widzisz? Rusza mnie? Widzisz, jak mnie rusza? Kamienie latają!
Tak, widzę jak...
Kamienie latają.
Widzę jak rusza, znaczy jak ty się ruszasz, ale koło ciebie nie ma drzew. Najbliższe drzewo jest od ciebie oddalone jakieś, nie wiem, piętnaście metrów?
Ale te, ale te są przewalone.
dziesięć może?
Dwa.
No są, ale u mnie nic się nie...
O Jezu! Patrz, co się dzieje! Patrz! Patrz! Jezu! Co się dzieje? <laughs> O Jezu! O Jezus Maria!
Ten kod sieciowy jest tak zrypany.
Znowu się roz, rozdupcyliście?
Tak, ec eighter wyleciał w powietrze.
Stałem prosto, po prostu.
Ja tylko wycofałem i widocznie o coś zahaczyłem u niego. A u mnie nic nie było. U mnie drzewa były od jeszcze jakieś półtora metra ogólnie wtedy.
Zapisane. <laughs> Potem ci to wyślę. Ameno, widzisz, co tam się dzieje na, na tej górce z tymi kłodami?
Nie, u mnie wszystko jest w porządku.
U mnie one latają, one, u mnie one podskakują i szaleją.
Zjebany kod sieciowy, no co zrobić?
Nie wiem, czy dam radę cię wstać. O!
O Jezu! O Jezu!
Znowu jestem zaczepiono o to miejsce, co wtedy.
Nie widzisz, co się dzieje? Jezus Maria! O Chryste!
Ja nie mogę, ta gra.
No, fajnie, Ameno.
Pograne.
Pograne.
To rozbili, rozjechaliście się?
Tak, gra nas rozwaliła.
Musicie poczekać, aż warsztat odblokuje.
No niestety.
O, widzę, jak ptak jest zawieszony w czasie. No i zajebiście. The Driver Student, dostałem achievement. Za, za, dostań y, pięćset obrażeń.
pięćset obrażeń, tak.
Kek. O Boże, kochany. <laughs> Boże, kochany. Ten też jest rozjebany. Ojej. O Jezu.
Ja wystarczy, że koło ciebie przejadę, to ty latasz jak...
No, o, patrz, no, jak magnes.
Ojejku.
Dzięki, Ameno. Ale co ty robisz?
Nie ma za co.
Ale co ty robisz? Nie tutaj.
Tylko cofam.
No ale to nie cofaj, tutaj to nie jest, to nie jest gdzie mamy to je, jechać.
Ale fajnie latasz.
<laughs>
Podobnie tak jak myśmy na tej mapie latali?
O Jezu, kurde, czy no, jak... Yy, tak jak...
Bo to też była ta mapa.
Temeno widzisz, jak ja latam?
Tak.
piętnaście beczek.
Okej, nie wiem co się stanie, ale spróbujmy. A, nie mogę cię tam zaczepić. Mogę tylko tu.
No już widzę, jak drga. Jak drgający...
I jesteśmy zaczepieni?
Tak. Czy no nie.
U mnie nie. A nie jest, ale nie wiem gdzie.
O, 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 o. O, o Jezu.
Nie wiem co się stanie, ale zobaczymy.
Boże kochany, czy ty to widzisz, Ameno?
Ja spróbuję na jedynce.
<laughs> To jest kopalnia złota. O! O Jezu, o Jezu! Ty widzisz tą moją naczepę?
<laughs> Tak, zatrzymała się w powietrzu.
O! O, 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 puszczę, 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 szybko, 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 szybko. Dobra. Okej. Aha, tylko że znowu mam sześćset y, obrażeń.
Przejechaliście już tą rzekę?
Nie. Nie.
Zobacz, gdzie my jesteśmy.
To zobacz, gdzie ja jestem.
No widzę, gdzie ty jesteś, tam się karaskasz.
Wiesz, wiesz, Nick, ciebie tutaj nie, tam nie, nie dosięga zły kod sieciowy, jesteś sam. Ale tutaj, jak jesteśmy w dwójkę, to jest...
Niewidzia... Ciebie nie dotyka niewidzialna ręka y, kodu sieciowego.
Tak.
No tak.
Może te drzewa to szale... <laughs>